Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Maryja zawsze dziewica. Myślałam, że nie będę musiała o tym mówić, ale chyba to mnie naciska. Duchu Święty, przyjdź. To mnie coraz bardziej mam taki natłok, żebym się na ten temat wypowiedziała, że jest to potrzebne. Że jest to potrzebne, aby jednak budować w świecie dobro i miłość. I jakiś czas temu już odkryłam za łaską Bożą, co jest takim tak naprawdę powodem zła, niedobra, może nie zła do końca, ale też takiego niezrozumienia się, że jeden ma to zdanie, drugi ma inne. Główną wadą, niestety, jaką niestety ludzie się jeszcze nie wyzbyli, jest właśnie, no niestety, zazdrość. I to pochodzi już po prostu z raju. Z raju Adama i Ewy, kiedy najpierw Ewa zgrzeszyła przez co? Z jakiego powodu zgrzeszyła? Wąż ją skusił, pod jak jej powiedział, Bóg nie chce, żebyś poznała prawdę, albo żebyś dowiedziała się, że będziesz jak On, jak poznasz prawdę. Tak ją kusił. Co to znaczy będziesz jak On? Już to w niej zaczęło tam właśnie chodzić, że zaczęła ta mała być zazdrość, że nie będzie, że nie jesteś jak właśnie Bóg. Drugim, jakim było, to przecież brat Abel zabił Kaina. Przez co zabił? Przez zwykłą po prostu zazdrość, że Abel pracował z serca, przyniósł z serca dary Bogu, A ten drugi, no, miał wymagania. Nie dość, że pracuje, to jeszcze Pan Bóg, który jest twórcą wszystkiego i tak do niego to wszystko należy, chciał po prostu, żeby złożyć mu ofiarę i ten drugi miał, jego czyny, zamysły były złe od samego początku i więc miał zazdrość. I wszystko wychodzi z raju. Kochani moi, w Chrystusie Panu, jeśli wyzbędziemy się przede wszystkim zazdrości, żeby nie zazdrościć nikomu, bo nie ma po co i czego. Naprawdę każdy, nawet jak najbogatszy, nawet najbogatszy człowiek, jak choćby wszystko posiadał, ma, jestem przekonana, że jakby dłużej z tym człowiekiem porozmawiać, znajdziesz u niego tak, że ma jakąś trudność, ma jakieś cierpienie. To nawet mając bogactwo i mając wszystko, nie jest do końca szczęśliwy, więc nie ma co zazdrościć nikomu. A nawet chciałabym opowiedzieć taką właśnie doświadczenie z własnego, że w jakiś sposób pewni znajomi zaczęli się odkrywać też chyba nawet przez zazdrość, jak zauważyli, że Pan Bóg we mnie pokazał jakiś dar, czego wcześniej nie widzieli i nagle coś zobaczyli fajnego już, że coś zrobiłam. Przecież to nie ja zrobiłam. To Pan Bóg we mnie zrobił to na chwałę swoją. Jeżeli nawet przez takie odnowienie figury Matki Bożej, to nie po prostu to Pan Bóg posłużył się moimi rękoma, że chciał to zrobić. Ja nie myślałam, że w ogóle potrafię, że takie rzeczy w ogóle mogę umieć. Wszystko z łaską Bożą. Gdy odnawiałam figurę Maryi, to złożyłam taką ofiarę, że ofiarowałam to za zdrowie, bo wtedy był tata chory w szpitalu i ofiarowałam to dla taty, za tatę. I nie ma powodu, a ludzie, którzy Pokazali się jakby, to jest właśnie to. Wyjdą zamysły serc ludzkich, jeśli Bóg w tobie coś zacznie działać, nagle, gdzie inaczej cię ludzie widzieli, postrzegali, znali cię z innej strony i nagle zaczynają zauważać, że robisz coś dobrego, czego oni by się nie spodziewali po tobie, nie spodziewali, właśnie. Oni nie, ale Bóg po to zrobił to w tobie, żeby właśnie wyszły te zamysły serc, wyszły zamysły serc ludzkich. Po to czasami potrzebuje Pan Bóg się tobą posłużyć jakiś czas, że mają ciebie za nikogo i nagle posługuje się tobą, robisz coś, co normalne nie jest po ludzku, bo znają cię inaczej. To jest tak, jak Pan Jezus żył całe życie, całe 30 lat w Nazarecie. I nagle później zaczął po prostu nauczać i jego bracia jego właśnie mówili, czyż to nie jest syn cieśli? A jego ojcem nie jest zwykły jakiś tam stolarz. Co Pan Jezus powiedział? Tylko w swojej ojczyźnie prorok jest tak niemile widziany. Dlaczego? Dlatego, że znają cię w rodzinie, no jako zwykłego po prostu człowieka. I jak już dorośniesz w Chrystusie, dostaniesz bogactwo Boże, to Bóg w tobie przemienia cię, działa i najbardziej pierwszymi prześladowanymi są ci, kto prześladują, jest właśnie w rodzinie, jest najtrudniej. Najtrudniej jest w rodzinie, dlatego, bo rodzina znała cię. I wydaje im się, że nie jest to jakby, to jest od czasów Jezusa, jak widzimy wszyscy, jest to nie do przyjęcia, że mógł ten człowiek w Bogu wzrastać i tylko nawrócenie rodziny też Może sprawić, że zaczną patrzeć jak właśnie wiarą. Ale to jest najtrudniejsze. Najtrudniej być prorokiem we własnej ojczyźnie. To jest właśnie, to się ciągnie po pokolenia. Natomiast tam, gdzie cię nie znają, wśród obcych jesteś, to jest normalne. Dlatego właśnie najczęściej misjonarz, jak jest posłany, to jest posłany jak najdalej, na krańce, żeby mógł być swobodny, wolny od rodziny. I tak samo jak młody kleryk jest wyświęcany na kapłana, też powinien początki swojego takiego kapłaństwa być na parafię posłany dalej od rodziny, żeby nie móc, żeby właśnie mógł pracować z ludźmi, bo jeżeli będzie przy rodzinie, już nie będzie wolny i nie będzie miał tej wolności takiej ewangelicznej. Później, jak już taką wyrobi w sobie duchowość, to może być na miejscu. Ale jak właśnie młody kapłan powinien być wśród obcych, być dla ludzi obcych, żeby rodzina w tym nie przeszkadzała, bo najtrudniejszym terenem właśnie ewangelizacji jest rodzina w rodzinie. Tak właśnie jest z czasów Jezusa. Trudno być prorokiem we własnej ojczyźnie, w swoim domu. To coś już znaczy jednak, jak sam to Jezus powiedział, pamiętajmy. Więc, kochani, nie zazdrośćmy sobie, nawet przez jakieś, jeżeli jak coś robisz, to dobrego i wiesz to w Bogu, że robisz dobro, rób to, masz w tym radość. I teraz ktoś przyjdzie, ma swoje jakieś sugestie, że się nie podoba. Myślę, że nie warto słuchać, dlatego że często w ludziach jest coś ukrytego, albo zazdrość, albo że coś nie po ichnemu poszło. Powiem przykład taki właśnie niedawno, tak humorystycznie.
W oratorium przyszła po prostu mi, żeby się dobrze tam czuć, zrobiłam taki dla nas wewnętrznie, napisałam oratorium imienia Kazi i Mietka, ponieważ to są imiona rodziców księdza Marka, gdzie też niedawno tata odszedł w czerwcu, koniec 29 czerwiec. Był też, jeździł do niego, rozmawiał. Miał taki właśnie czas i też przeżył. I tak z humorem naprawdę należy misjonarz, na tym polega życie takie, jak ktoś ma ducha, posiada ducha misyjnego, to ma tego ducha radości, ducha ewangelicznej, poczucia humoru. Nawet to wewnątrz imienia Mietka i Kazi. Już doświadczenie pokazało, że nie spodobało się to osobom. I co? Tylko z tego powodu jednej, dwie, trzy osoby. A reszta bardzo to przyjęła z humorem, naprawdę. Albo nawet nadanie w oratorium jak u babci i dziadka. Czy to jest złe? Po prostu co w tym? Przecież jeżeli przychodzisz tam, to możesz się poczuć jak u babci swojej, u dziadka. To o to chodzi. A jeżeli ja bardzo lubiłam rodziców księdza, bliscy byli. Naprawdę tacy też z humorem, mieli humor, szczególnie mama. I to, co jest w takim drugim człowieku, co na przykład nie umie cieszyć się tym drugim, że ten drugi człowiek ma radość. Właśnie to jest pytanie, dlaczego ten inny ktoś nie umie cieszyć się tym drugim, że ten drugi ma radość z tego. Przecież to jest taki humor, tak, dla humoru i tak jest dość w świecie tego zła, że i życie jest tak krótkie, że naprawdę warto przeżyć to życie w Bogu w radości. W takiej radości, z takim humorem, żeby nie Już tak ściśle nie wiązać się w umyśle, że musi wszystko być idealnie, och, ach, że jak już jest jakieś oratorium, to musi być jakaś jak tip-top gdzieś tam w katedrze. To nie jest katedra, tam nie ma tabernakulum, że Pan Jezus jest taki tam owszem, odprawia się mszę, ale przecież przychodzą tam dzieci, niech mają tą radość, że niech się poczują jak u babci i u dziadka. Są zdjęcia i naprawdę nie ma po co komu zazdrościć. Kiedyś, jeszcze parę lat temu, bardzo mnie tak humorystycznie, można powiedzieć, to rozweseliło, gdy ksiądz niby tak powiedział sobie, och, tak po prostu, ja tam nikomu nie zazdroszczę. Czy to jakąkolwiek by kto miał władzę, czy to papież, biskup, czy to prezydent, to i tak musi pójść do łazienki i prawą ręką się podetrzeć. No to po prostu później miałam taki ubaw z tego, że naprawdę nie ma komu zazdrościć. Szkoda życia na zazdrość, a z zazdrości się właśnie biorą zawiść, wszelkie później nienawiści. Wszystko, cała złość na świecie, jestem przekonana, czy to przede wszystkim w polityce, się bierze z zazdrości. I to jest główny powód nienawiści, też wojen, że właśnie zazdrość. Ja chcę więcej, ja muszę mieć więcej. A i tak to wszystko zostawisz. Więc daj, wczoraj przekazaliśmy kapliczkę Matki Bożej Fatimskiej też, z tej okazji 13. No i właśnie była osoba, która mnie bardzo, później odwiedziliśmy ją, bo nie miała możliwości jak do domu, ubogaciła wręcz duchowo. Kobieta, która naprawdę przeszła Tyle, że normalnie można byłoby się załamać. A ona to tak opowiadała, mając taki pokój ducha. To też mówię o tej osobie, bo naprawdę warto, że taka osoba jest i na pewno jest więcej. Nie dość, że kiedy wyjechała do Częstochowy, opowiadała, spaliło się jej mieszkanie, ale to na parterze mieszkając, od komina. Żadnych nie chciała tam chyba sądów. Później zmarł jej mąż. A najgorsze to dla matki, jak pochowa własne dziecko. 4 lata temu syn przewrócił się na torach tramwajowych i coś leżąc, motorniczy myślał, że leży worek, przejechał po nim. Miałby dziś 44 lata. 80. rocznik. No, tragedia straszna. A jednak powiedziała, że co jej to da po sądach ciągać się. Ważniejsza jest modlitwa, to, że ona ma ten pokój ducha. Siłę, pokój ducha, a nie latami sądzenie się. Życia to nie zwróci. A Pan Bóg wie, jak było i także pamiętajmy, najważniejsze to być w pokoju ducha. I taką właśnie ciekawą pocztówkę otrzymałam wczoraj z takimi słowami, kontekturkę. Daj mi choć trochę czasu, a go pomnożę. Bóg chce błogosławić Pana w każdym czasie. Może kto komuś to pomoże. Daj mi choć trochę czasu, a go pomnożę, czyli czas. Pan Bóg potrzebuje też czasu działania. Jeśli ty robisz wszystko, to nie może działać.
Daj mu trochę czasu. I to jest bardzo ciekawe słowa. Daj mi choć trochę czasu, a go pomnożę. Czas. My właśnie o to chodzi. My chcemy najczęściej wszystko od razu. A Pan Bóg czeka, aby On mógł działać, dać czas Mu. A czas to ty masz zatrzymać się, chwilę pomilczeć, chwilę odejść, odstąpić, jak nic, żeby On mógł działać swobodnie. Więc trzecia niedziela Adwentu się zbliża. Radujcie się, dajmy Mu czas, a On go pomnoży. I naprawdę nie warto, kochani, zazdrościć, bo właśnie z zazdrości wychodzi najwięcej nienawiści. Jeśli jest tak, tak jak w tej piosence, teraz mi wyleciało z głowy. My jesteśmy na ziemi światłem Twym. My jesteśmy na ziemi światłem Twym, aby ludzie widzieli dobre czyny w nas i chwalili Ojca, który w niebie jest. Aby ludzie widzieli dobre czyny w nas i chwalili Ojca, który w niebie jest. Wy jesteście na ziemi światłem mym. Wy jesteście na ziemi światłem mym, aby ludzie widzieli dobre czyny w nas i chwalili Ojca, który w niebie jest. Aby ludzie widzieli dobre czyny w nas i chwalili Ojca, który w niebie jest. I właśnie niech widzę, bądźcie światłością i niech widzą te czyny, które Bóg was czyni. I niech odkrywają się i nie łamcie się. Trzciny nadłamanej nie złamie, a z Izajasza. Trzciny nadłamanej nie złamie, a uleczę ją.
Bądźcie silni, nie dajcie się. Jak robicie coś dobrego, nie dajcie się głupim jakimś takim, że coś im się nie podoba, bo to w nich jest problem, w tych ludziach. Jeśli coś się nie podoba komuś, to w ich jest kłopot, nie w tobie. Jeżeli ty masz w tym radość i wiesz, że robisz dobro, to Bóg to w tobie robi. A inni mają kłopot, bo coś muszą, teraz trzeba ich zostawić. Oni muszą to odkryć w sobie, taki czas, żeby to zobaczyli, dlaczego im się to nie podoba. Bo to jest bardzo ciekawe spostrzeżenie, jak komuś nie podoba się, że ten drugi człowiek robi coś z radości i nie ma radości. Ten człowiek powinien odkryć w sobie, że coś jest nie tak w nim. Jeżeli nie umie cieszyć się tym drugim człowiekiem, że ten drugi człowiek ma w tym radość. Jak nad tym popracujemy, to będzie więcej miłości i radości niż i będzie właśnie na świecie będzie budowany pokój. Żeby mieć, żeby drugi człowiek, żeby umiejętność taka cieszenia się drugim człowiekiem, że ten człowiek ma radość, to najwyraźniej trzeba takich ludzi wtedy na jakiś czas po prostu zostawić, żeby zostali sami i to przemyśleli, czy naprawdę, że im się nie podoba coś w tym, co zrobił, czy żeby odkryli, oczywiście modlić się za tych ludzi, żeby odkryli to, żeby to doszli do tego, bo radość ewangeliczna, pamiętajmy, że Pan Bóg jest Bogiem radości, nie smutków, tylko Ewangelia, jeśli wejdziesz głębiej, jest pełen, po prostu jest naprawdę taki humor. Jest też dużo humoru. Jezus nie jest tylko cierpieniem, ale ma humor. I zachęcam Was do takiej radości ewangelicznej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam w Chrystusie Panu i dziękuję. Szczęść Boże.